Wpoznaniu.pl. Poznań w minutę.
Poznań jest dobrym miejscem dla tych, którzy prowadzą firmę. Takie wnioski płyną z rankingu przyjaznych miast przygotowanym przez portal lokalnapolityka.pl. W kategorii Miejsce przyjazne dla firm Poznań uplasował się na trzecim miejscu. Badacze z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu poszukują kolejnych naturalnych metod na pozyskanie energii. Jedną z nich jest spalanie resztek pożniwnych po zbiorze kukurydzy na ziarno. W Galerii Miejskiej Arsenał w Poznaniu doszło do incydentu, podczas którego jeden z pracowników miał rzekomo użyć antysemickiego języka w wewnętrznej korespondencji redakcyjnej. Sprawa zyskała na znaczeniu po wydaniu dwóch oświadczeń przez Żydowskie Stowarzyszenie Czulent oraz samą Galerię Arsenał. Na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu ruszyła kolejna akcja Wyprawka dla Studenta. Przez 5 dni trwała będzie zbiórka podstawowego wyposażenia studenckich kwater.